Nie wstydź się tego, kim jesteś. To robota twoich rodziców. Posprzątałem tak dokładnie, że jedynym śmieciem, który został, jestem ja. Blokowanie ludzi mi nie wystarczy. Chcę, żeby przestali żyć. Jeśli myjesz się nago, to jesteś dziwką. Biorę super gorące kąpiele, żeby ćwiczyć smażenie się w piekle. Nie możesz naprawić przeszłości, ale nadal możesz spieprzyć przyszłość. Mam mnóstwo ukrytych talentów, tylko są tak ukryte, że nie mogę ich znaleźć. Nie, nie rozwinę tego wątku, ponieważ nie mam pojęcia, o czym mówię. Może i nie jestem przystojny, czy zabawny, czy mądry, czy utalentowany, czy wysportowany. Nie lubisz mnie? Tak się składa, że ja też cię nie lubię. Całe szczęście żyje się tylko raz. Drugiego razu bym nie wytrzymał. Zacząłem na samym dole i jakimś cudem spadłem jeszcze niżej. Całkowicie pozbyłem się jakichkolwiek zdolności prowadzenia podstawowej konwersacji. Jestem w zawodówce, bo jedyne co robię, to zawodzę ludzi. Ja już nawet się nie lenię, po prostu nic nie robię. Jeśli miłość do samego siebie jest gejowa, to ja jestem ekstremalnie hetero. Dzisiaj jest chujowo, wracam do śpiulkolotu. Nie chcę się przechwalać, ale jestem solidnym zero na dziesięć. Czy ja mam depresję, czy po prostu reaguję w odpowiedni sposób na to, że świat jest taki chujowy? Znajomi są jak płatki śniegu. Jak naszczasz na nich, to oni magicznie znikają. Pobawmy się w chowanego. Ja się ukryję, a ty poszukasz pomocy u specjalisty. Moja codzienna rutyna jest bardzo prosta. Najpierw wstaję, a potem cierpię. Kiedyś byłem biednym dzieckiem, ale po wielu latach ciężkiej pracy przestałem być dzieckiem. Potrzebuję sześciomiesięcznych wakacji dwa razy w roku. Uzależniam się od wszystkiego, co sprawia, że zapominam, że istnieję. Dziewczyny w sumie to lubią miłych chłopaków, ale ty pewnie jesteś redditorem. Jeśli to, co mam w spodniach, określa moją płeć, to znaczy, że moja płeć jest malutka. Nie jestem zupełnie bezużyteczny. Można mnie wykorzystać jako zły przykład. Pij wodę, ty cudowna, pracowita, ale niedowodniona kurwo. Czasami chciałbym umrzeć, ale wtedy przypominam sobie, że świat byłby beze mnie lepszy, więc zostaję. Każdego dnia myślę sobie, nie może być już gorzej, a wtedy jest jeszcze gorzej. Inflacja nie istnieje. Obniżcie cenę albo po prostu zacznę kraść. Jeśli ktoś cię nienawidzi bez powodu, to daj im do tego powód. Przestańcie mówić, że jestem seksistą. Nigdy w życiu nie uprawiałem seksu. Pomyśl dwa razy? Typie, ja nawet nie pomyślałem raz. Jeśli jest ci przykro, że spędzasz walentynki samotnie, zwróć uwagę na to, że każdy inny dzień też spędzasz samotnie. Wszystko się pierdoli, tylko nie ja. O, jesteś bogaty? Wymień wszystkie numery na swojej karcie kredytowej. Jestem sprytnie przebrany za odpowiedzialnego dorosłego. Daj lajka, jeśli kochasz Sonika. Albo nie pamiętasz, kiedy ostatni raz byłeś szczęśliwy. Mam dość służby zdrowia. Pora na bezrobocie choroby. Tylko utrata pamięci może mnie teraz naprawić. Dotknięcie trawy mi nie wystarczy. Potrzebuję długiej i intensywnej terapii. Porozmawiaj ze swoimi znajomymi. Wcale ich nie wkurzasz. Moje grono znajomych jest niewielkie, ale to nie mój wybór. Ludzie nie lubią ze mną przebywać. Czy jestem idealny? Nie. Czy staram się to naprawić? Nie. Dlaczego tak seksowne osoby jak ja muszą w życiu tak cierpieć? Jak uniknąć stresu w pracy?
Nie idź do pracy! Jestem w połowie Batmanem i w połowie Spidermanem. Nie mam ani supermocy, ani pieniędzy. Założę się, że mam więcej chromosomów od ciebie. Nie będę przepraszał za denerwowanie ludzi, bo wiem, że dalej będę to robił. Jeśli nie przekręcę wszystkiego w żart, to się zajebę. Mamy tradycję jebać policję. Moje hasło jest słabe, tak samo jak moja pamięć, więc daj mi spokój. Dzisiaj zaczynam swoje wyzwanie grudzień, gdzie staram się przeżyć grudzień. Każdego dnia ćwiczę swoje nogi, kiedy cały czas uciekam od problemu. Jeśli twoja przyjaźń wytrzymała dłużej niż siedem lat, to nie jest już przyjaźń, to gejowe. Ostatnio zrobiłem sobie zdjęcie i przypomniałem sobie, dlaczego ich nie robię. Potrzebuję przerwy od udawania, że jestem prawidłowo funkcjonującym członkiem społeczeństwa. Szczerze? Jutro będzie do dupy. Ona nie myśli o tobie. Mówienie ludziom w trakcie rozmowy mam to gdzieś powinno być normalne. Czasem trzeba sobie zrobić kilka minut przerwy. Na przykład przerwy od oddychania. Nowy rok, nowy ja. Znaczy, że będę jeszcze gorszy. Ruchajcie mnie w dupę, jeśli się mylę, ale dinozaury jeszcze istnieją, nie? Jeśli nie możesz być najlepszy, bądź najgorszy. Na problemy ze snem najlepszy jest koktajl z amoniaku i rtęci. Wyraźnie wskazuje na to, że mam przejebaną psychikę, a wy pojeby się ze mną utożsamiacie. Nie dziwne, że mam zjebane życie. Jestem głównym bohaterem, a to wszystko dla rozwoju mojej postaci. Wiem, że masz dzisiaj zjebany humor. Po prostu pamiętaj, że to tylko twoja wina. Jak dla mnie, druga strona w Google to dark web. Kto użyczył mi tak zajebistego głosu? Pan Piotr oczywiście. Więc wbijcie na jego kanał na YouTubie i pokażcie, że wam się podoba. Właśnie widziałem, jak ktoś młodszy ode mnie jest niesamowicie utalentowany. To mi zrujnowało dzień. Weekendy to oszustwo. Jednego dnia jestem przemęczony, a drugiego przemartwiony. Nie bądź częścią problemu, bądź całym problemem. Ludzie śpiewający ci wszystkiego najlepszego to jak niepomijalna cutscenka. Życie toczy się dalej. Ta, to właśnie jest problem. Nie myłem się od wczoraj, a nienawidzę się od ośmiu lat. Jeśli twój czat grupowy nie żyje, to twoi przyjaciele pewnie zrobili nowy, na którym cię nie ma. O, a więc masz szczęśliwe życie, rodzinę i wymarzoną pracę. Ja mam za to raka prostaty. Nie chcę umierać, ale chcę być martwy. Internet to okropne miejsce, a ja jestem okropną osobą, więc idealnie tam pasuję. Chcę być w chuj bogaty. Już mam chuja, więc jestem w połowie drogi. Nie przejmuj się przeszłością. Przyszłość będzie znacznie gorsza. Życzę wszystkim, którzy są szczęśliwsi ode mnie, żeby zdechli. Ludzie mówią, że na tym świecie nie ma nic za darmo. Zapominają o hifie. Nie do końca chcę umierać, ale nie do końca chcę też żyć. Sorki, nie mogę dzisiaj z wami wyjść. Muszę siedzieć w pokoju i czuć się dziwnie. Miód to po prostu sperma pszczoły. Sen nie rozwiązuje moich problemów, ale pomaga mi je ignorować. Dzieciaki krzyczą, a nawet nie mają żadnych problemów. To ja powinienem krzyczeć. Daj ludziom cieszyć się życiem. Ja się cieszę z cierpienia innych. Nie mam brzydkiego profilu. Pod każdym kątem wyglądam fatalnie. Nie interesuje mnie, że spotkało cię coś dobrego w życiu. Mnie to powinno spotkać. Moje życie wygląda jak wątpliwej jakości fanfic na Wattpadzie. Moim jedynym kontaktem w telefonie jest dodaj nowy numer. Nie martw się swoim życiem. Za jakieś dwadzieścia lat i tak ziemia będzie niezdatna do życia. Dlaczego pisze się kamuflaż, a nie...
Nie lubię, gdy rodzice pytają mnie o drugą połówkę. Na szczęście nie muszę się tym przejmować, bo się do mnie nie przyznają. Sorki, że nie odpisałem. Udawałem, że nie widziałem, a potem zapomniałem. Skoro U S A jest takie świetne, to czemu powstało U S B? Nie znosisz mojego towarzystwa? Ja muszę żyć ze sobą cały czas. Interesuję się N F T? Naprawdę fajnymi tyłkami. Nie podtrzymujesz tej rozmowy. Ona po prostu nie chce z tobą gadać. Ja się pytam, kto jest najprzystojniejszą osobą na świecie? Przeczytaj pierwsze słowo. Im szybciej jedziesz autem, tym krócej przebywasz na jezdni. To znaczy mniej wypadków. Trzeba się zrelaksować po długim dniu nierobienia niczego. Randkowanie jest takie proste. Podchodzisz do laski, zapraszasz ją gdzieś, a ona odmawia. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Randkowanie z samotną matką to jak odpalenie czyjegoś sejwa. Odbywam więcej rozmów w swojej głowie niż w prawdziwym życiu. Skarbie, nie ignoruję cię. Zastanawiam się tylko, jak się pisze piękna. Gdybyśmy zrezygnowali ze wszystkich praw, przestępczość spadłaby do zera. Tak długo gadała o swoim ex, że sam zacząłem za nim tęsknić. Tak, jestem zadowolony. Zaruchał! Bym. Czemu Y to Y? Dla mnie bardziej to wygląda jak Y. Jestem wzorowym uczniem. Zdałem nawet test na AIDS. N S F W? Ja nawet nie mam pracy. Czy jak zwalę konia do hentajca narysowanego przez faceta, to znaczy, że facet doprowadził mnie do orgazmu? Życie jest dobre, dopóki nie zaczniesz żyć. Teoretycznie żyjesz tylko dwie minuty, ale za każdym razem, kiedy weźmiesz oddech, zegar się resetuje. Jestem idealnym powodem na to, że aborcja powinna być legalna. Ta, uwielbiam B D S M. Bardzo dużo smalczystych mężczyzn. Opieka nad dzieckiem to hodowanie własnej spermy. Nie potrzebuję seksu. Życie mnie rucha codziennie. Tak, na tym obrazie widać pizdę. I tak, mówię o sobie. Jak ja kurwa nienawidzę fałszywych plików P N G. Jedyny sposób na to, bym stał się szczęśliwy, to zrobienie ze mnie Happy Meala. Afrodyta, bogini miłości. Czemu połamałaś mi kości? Nalewam mleko, a potem sypię płatki. I nie lubię Lego. Macie jakieś propozycje na teksty do drugiej części? Piszcie śmiało. I dajcie suba, żeby od razu wiedzieć, kiedy wyjdzie odcinek z waszymi tekstami. I pamiętajcie, że możecie wbić na nasz serwer Discord, gdzie możecie porozmawiać ze mną osobiście. Wszystkie szczegóły macie napisane w opisie. A teraz muszę zasuwać.